Siemanko, z Strony i słuchajcie, budujemy już właśnie domek i tutaj będzie Adnitrowy, to jest nowa seria na moim kanale w ogóle. Yy, na starcie chcę wam powiedzieć, czemu wczoraj nie było filmu, ponieważ wczoraj był dzień bez telefonu. Nie wiem, czy każdy obchodzi ten dzień, ja obchodzę i dla, właśnie dlatego nie było filmu. Yy, bo ja nagrywam na telefonie, w sumie raczej nie wiem. Jak ktoś jest youtuberem i nagrywa też na telefonie, to niech napisze w komentarzu. Dobra, pierwszy staczek się zużył. Już chyba to był staczek. Nie no, sta ze staczek jakiś taki. Mm, bierzemy kolejny, coś mało tego kobla tu. To jest nowy survival. Redstone'a mam z Wiedźmy. Nowy survival Redstone to tak trochę wypas, ale nie. Nie, to nie jest żaden wypas. Znaczy, będziemy robić mechanizmy, tajne bazy różne, bo to... Znaczy, fajnie mieć takie coś na swoim świecie, chociaż jakiś mechanizm, bo... A widzicie w ogóle, kto ogarnia redstone? Ja dobrze ogarniam w miarę. To będzie taki, myślę, podstawowy domek. Zbudujemy. Dobra, taki podstawowy domek. I dobra, zrobię sobie lepsze narzędzie. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać. Słuchajcie, jak będzie tutaj... No, łap... Zostawcie łapkę, a seria będzie dalej na tym kanale, bo nie wiem, czy robić też tą serię. Nie wiem, czy każda seria wam się podoba. Słuchajcie, skraftujemy sobie jakieś yy, właśnie itki z tego żelaza, co zebraliśmy. Yy, czekajcie, jeszcze tylko damy na to żelazo. Proszę. O. Trzymaj żelazo. No. Yy, dobra. Yy, robimy sobie z tego, myślę, klatę. Klatka jest. Kilof. Miecz. I siekierkę może. Bo taki zestaw jest dobry, co? No, chyba okej jest taki zestaw. To odkładamy sobie wszystko do skrzynki. Nie, mlecze muszą zostać akurat w ekwipunku, bo mlecze są bardzo ważne przecież. Yy, dobra. Odkładamy jakieś niepotrzebne rzeczy. Dobra. I ustawiamy sobie ekwipuneczek. Tylko że ja nie mam łopaty właśnie, to jest najgorsze, że ja łopaty sobie nie zrobiłem.
Trudno. Będziemy bez łopaty żyć. Tak się prezentuje ekwipunek bez łopaty. Dziwnie trochę, nie? Ej, mam strzały w ekwipunku. Czekajcie, zestrzelimy creepera. No bo nie, nie chcę marnować strzału. Nie, nie wybuch! Haj. To trzeba będzie zburzyć. Tu będzie wejście. Gdzie, gdzie, gdzie tu jest równia? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście w tą stronę. A w tą raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Przesadziliśmy ostro. Mm, dobra. Czyli dwa... Jezus, to nie jest nawet symetryczne. E, dobra, nieważne, zostawmy ten głaz już tak. Tu będą gdzieś drzwi? Te kwiatki sobie zabierzemy. Czerwony. E. Nie. Nie. W ogóle weźmiemy sobie jeszcze w drugą łapkę naszą. Tutaj mapkę. Haha, hura. W ogóle zrobilibyśmy jakiś generator, co? Już. Generator śniegu. Tam jest śnieg, to byśmy zrobili sobie na luzie taki generator w sumie. Albo nie, jeszcze lepszy, że tłok by to niszczył. Bo mamy żelazo jakieś chyba jeszcze, zawsze pójdziemy wykopać żelazo. Będzie na tłok. Oddaj? No. Tak się prezentuje aktualnie nasz domek i raz, dwa, trzy. To trzeba będzie to tak przenieść.
No tak. Raz, dwa. Dobra, już nie chciało mi się liczyć, ale tak, to jest dobrze. Mm. Dobra, robimy sobie schodki teraz. Nie wiem w ogóle, czy się nagrywa, jeśli nie, to nawet się nie wkurzę. Tak szczerze. Chyba. Się nie wkurzę, nie wiem. Się prawie nie nagrywa, to jednak chyba się wkurzę, no. No dobra, powiedzcie, że się nagrywa. Błagam. Nagrywa się, nagrywa się. Czekajcie, no nie mogę tu postawić w ogóle tego drewna. Nie tym. No i oddaj strzałę. Mm. Teraz kurde parkura trzeba będzie tu jeszcze ogarniać, żeby takie rzeczy, żeby tutaj wskoczyć, a tu nie ma opcji, no pewnie ja parkura przecież nie, no nie umiem parkura, akurat jestem słaby bardzo z parkura. I to możecie akurat wiedzieć. Dobra, nie wiem, po co tak skaczę, zjem sobie kotleta. No. Krowa się patrzyła, no. Krowo, nic nie widziałaś, tak? Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho teraz. Gdzie jest Meg? Chciałem wkurzyć. Tam jest chyba gdzieś. Prawo. Nie, gdzie jest Meg? Czekajcie, bo nie widzę jej.
Dobra, to jest tyle krów, że moglibyśmy zrobić nawet farmę. Nie, ale nie, w ogóle gdzie jest mek, no? Normalnie jak hide and seek. Dobra, ważne. To, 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 to tego nie widzicie, co tutaj jest, bo domek wybudowała. Ja, ja, ja nic nie budowałem. Dobra, słuchajcie, budujemy dalej. Kurde. To, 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 to. Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało, a ja się żegnam. Pa, pa i cześć, pyk!